Właśnie dostałem sygnał, ruszamy.
Z ostatniej chwili agresywna Polska oraz Ukraina z wojskami innych sojuszników zajęli Moskwę. Rząd rosyjski w porę uciekł w głąb Syberii, ich dokładna lokalizacja nie jest znana. Ze strony rosyjskiej padły pierwsze prośby o pomoc, lecz brak odpowiedzi Amerykanów. Dziękuję, to tyle z najnowszych wiadomości, do usłyszenia niedługo.
Czego nie chcesz dać broni i wojska Rosji?
Bo to jest szansa na wypędzenie komuny z Rosji.
Ale przecież Rosja nie jest komunistyczna.
Nie mam humoru na żarty. Ciekawe, kto przyszedł. Jak wy tu weszliście?
Zostawiłeś drzwi otwarte. O, jesteś nawet z tym bezmózgim skrzatem, nawet jak nic nie robi, to i tak może się przydać.
Czego ty chcesz, zresztą w niczym ci nie pomogę.
Obaj wiemy, że nie pomagasz Rosji, bo chcesz, żeby powstała nowa, wolna od komunizmu. Więc ci proponuję, żebyś mi pomógł w jej zniszczeniu, ja sam bym dał radę, ale musiałbym więcej wojsk zmarnować. A jakbyśmy razem zaatakowali resztę Rosji, to może rozpoczęłyby się rozmowy pokojowe, że nie chcę za dużo, to byśmy doszli szybko do porozumienia. Daję wam trzy dni na przemyślenie sprawy.
Załatwili mnie, jeżeli się zgodzę, to nie wykonamy naszego planu, a jeżeli się nie zgodzę, to on zajmie całą Rosję.
Koniec, ja wykonuję nasz plan, a ty rób co chcesz, i tak mamy już większość uzbrojenia od ciebie.
Dobra, wykonamy nasz plan, tylko poczekajcie kilka dni.
Halo.
Dobra, zdecydowałem się.
No i fajnie, tylko zdecydowałaś się szybciej niż myślałem, a tak za trzy dni.
Za szybko nie zdążę się przygotować.
A to w sumie twój problem. Czas się pożegnać z Rosją raz na zawsze. Ruszajmy.
Czas na moją część planu.
Co myślałem, że jesteśmy po jednej stronie.
To źle myślałeś.
Jakieś ostatnie słowa.
Zawiodłem się na tobie U S A myśl.
No dzięki za pomoc, ale tutaj nasze drogi się kończą. Co się tam dzieje?
Ja nic nie mam z tym wspólnego.